Dzień dobry, kochani, witam kolejnego dnia.
Hi, dzień dobry.
Dzień dobry. Marek i Lalin jadą.
Yeah.
Daniel też chce się z nami zabrać. Ja tam nie jestem.
Oh, oh, dara.
Ja nie jestem za, bo wczoraj chorował.
Go there, I will arrange.
Ale Lalin, ale on się lepiej czuje. No to ja chcę. Syropek dostał. A idziemy na krótko na dwór. Odbieramy tą rejestrację samochodu, odbierzemy, bo już zrobili. No i przejedziemy się na obchód do restauracji, może na kawę wdepnę, posiedzimy chwilkę, nie za długo, zjem jakąś szoarmę. A Lalin wypróbuje swoją nową torebkę. Już tutaj stoi. I will try your new bag today, Tebahan.
Yes.
No, wypróbuję torebkę, już spakowana. Ja wyobrażam, co tam w tej torebce jest.
The bag niya.
Ale ja jej nie grzebię. Ale ja jej nie grzebię po torebkach. No dobra, a Szanszan chce zostać w domu. No to niech zostanie. Wziąłem jeszcze te dwa napoje. Może spotkam Axela, to mu to dam. Bo potem, jak Daniel będzie już zdrowy, to my będziemy jechać do Digos i przez kolejne 3 dni nas tutaj nie będzie. Więc lepiej, żebym mu to dał i żeby sobie wypił. Kupiłem to specjalnie dla niego. O. A jak się czujesz? How you feel today, Daniel? You feel better? You feel better today? Tak? You're not sick anymore?
Yeah, Daddy.
No mówi, że już się czuje lepiej. No to w takim razie jak lepiej, to jedziemy. A?
Wala na all.
Yeah? All the time? Odebrałem sobie właśnie z przeglądu dokumenty, bo już zrobili mi rejestrację, szybciusieńko. Nie okazało, że oddali mi przez płot, mi tutaj <laughs> przekazali, bo muszę nawrotkę robić. A stanąłem, tylko zawołałem przez płot.
We don't have penalty. They back the money.
No.
<laughs> Very good.
Oddali nam kasę, bo wczoraj zapłaciłem 5700 za wszystko z karą włącznie, a się okazuje, że jednak kary nie będę miał. To 1100 pesos, 1150 z powrotem.
Yeah.
Z powrotem. Będzie na tortach.
Yeah.
Za 5000 subskrypcji, because they want cake for 5000 subscribers.
Oh yeah. Oh sige. We will buy. We go SM.
To co?
Yeah. You're right.
Chyba torta zrobimy.
Okay.
Ale wtedy musimy przywieźć Szanszang, bo Szanszang została w domu.
I oh, she don't like to go out.
O. No, she will bring, we will bring.
Okay.
No dobra, to jedziemy. Obchód do restauracji teraz, kawałeczek Daniel. No, jestem w restauracji i <laughs> nie mam parkingu swojego. Przed chwilą tu stała ciężarówka, ale stała tak przodem do kierunku jezdni. Zablokowała mi parking.
To się schowałem, zaparkowałem za tym busem, ale wystaje mi samochód na ulicę. Te pachołki też moi ludzie wystawiają bardzo źle. Zamiast zrobić miejsce na jeden samochód, to miejsce jest na ponad półtorej samochodu. No to ten pakuje, no to pakują po przekątnej. O, wystaje mi. Zobaczcie, wystaje mi normalnie. Zaraz się przemieszczę najwyżej. Ale nie ma jak wycofać, bo jest korek do skrzyżowania. Ale wycofam. Julius dzisiaj dobrze się spisał. Chyba Julius. Zrobiłeś tutaj 18 pizza? <laughs> Zrobił jej 18, zamówienie było, że 18 pizz. I to jeszcze family size, czy z tych największych. To się Julius spisał. No nie tylko to, ale to było jedno z zamówień. 18 pizz family size, no to jest dobre zamówienie. Dobre. Karma. Karma. Może. W każdym razie dobrze, dobrze, bo wczoraj było cieniutko, cieniutko, tak się ocieraliśmy o barierę nieopłacalności. Innego dnia dobrze. Generalnie miesięcznie jest dobrze, ale ja bym się wolał, że tak powiem, przebranżowić na szoarmy na przykład tylko. No, zresztą opowiemy. Ale restauracja działa, działa, no. Jest taka opcja też, że... Zresztą nie wiem, czy się podzielić, później się podzielę, później powiem wam. Z Lalin usiądziemy razem, bo ja to nie mogę przecież firmowych rzeczy aż tak. To jest jej firma. Your company chyba. So I will not speak too much about that company secrets now. And plans. Without you. Muszę to z tobą omówić. Znaczy musimy razem wam to powiedzieć, kochani. No, po obiedzie już jest czwarta. Czyli te dokumenty za samochód odebrałem też niechcący, bo ona dzwoniła do mnie, ta dziewczyna, ta Joan, z tego przerejestrowania, że już gotowe. No to i powinienem wysłać kogoś po odbiór. Ale mówię, a później sam odbiorę i tak. Później to już jest, kurczę, już po trzeciej, oni do trzeciej mają. I już nikogo nie wysyłałem. To po prostu mówię, a przejadę się, zobaczę. Na szczęście oni tam zostawali ponad godzinach. I dobrze, że odebrałem dzisiaj, bo jutro jest piątek. A sobota, niedziela zamknięte, poniedziałek nas nie ma chyba. To dobrze, że te dokumenty mamy, bo inaczej samochód <laughs> można jeździć, ale jak złapią, to co? Lalin by złapali, to co?
Byłoby jak ze skarbówką, kolejna kara. A i w ogóle no to karę mi oddali. Te pieniądze zapłaciłem wczoraj za karę i oni tą karę powinni zapłacić do Urzędu Komunikacji. Ale urząd nie chciał. Proszę, na Filipinach takie rzeczy się zdarzają, że nie chciał. No i oddali mi pieniądze. Bardzo się z tego cieszę. Torta chyba kupimy, no nie wiem, kurczę, nazbierało się subskrypcji, bardzo mnie to, bardzo, bardzo mnie to cieszy. No niezmiernie, po prostu szokuje. Nie to, że cieszy, szokuje mnie to. Więc powinien być tort, bo powinien być na 3000 subów w zeszłym tygodniu, a tu <laughs> już jest 5. Słucham cię, słucham. Woła mnie.
This is correct daw. There, ang 4 daw is 40 kilo daw na.
Ja?
4 ka black, 40 kilo.
O. No tak patrzę i patrzę właśnie ciągle i nie mogę wyjść z podziwu swego pracownika. Podłoga mi się normalnie biała zrobiła. On po prostu lubi, on po prostu w wolnej chwili. Pierwszy raz mam takiego pracownika. Pierwszy raz. Normalnie co go widzę, to z mopem. Ładny widok, naprawdę ładny widok. Aż serce rości. Nigdy, <laughs> nigdy mi się wcześniej taki pracownik nie przytrafił. A ten, co go widzę, to albo trawę strzyże, albo... Ech, Julius też go wybrał. To też ten Julius wyselekcjonował. Tak samo jak tą dziewczynę. Niby ja tamten, ale decyzja była Juliosa i dobrze wybrał. Ja tam się nie mieszam. No a za swoje zdanie to tam już zapłaciłem u was. Fajnie. A Lalin odpoczywa, usypia Daniela, nie usypia tego, go tam przytula do spania w kanciapie. Miał do domu jechać, ale jednak zostaje z nami do wieczora i ona tam... A Lalin też się źle czuje. Właśnie zapomniałem powiedzieć. Lalin, Daniel spał z nami w łóżku. No i Lalin, zresztą już wczoraj wieczorem, jak oglądaliśmy film, ten od paczki, paczkę dostaliśmy od Marcina, Marcin K., więc ja tutaj teraz oficjalnie bardzo dziękuję. Długo oczekiwana paczka, niezmiernie dużo radości nam sprawiła. Ja tam jeszcze chciałem nagrywać swoim telefonem, ale już nie miałem miejsca na karcie. No to taka jakość z tego rozpakowywania słaba, jakość nagrania, ale za to radość była prawdziwa.
A oni naprawdę nie wiedzieli, że mam paczkę. Bo ja ją odebrałem po cichu, po kryjomu. No. I przyniosłem wieczorem, Lalin tam odpowiadała na komentarze, nawet nie. No zaskoczona była, bardzo zaskoczona. No bo to na Filipinach to się czeka, nie? A ja jej nie mówiłem, że jadę, że będę na pocztę jechał. Także była radość wielka, nawet Daniel wstał. Kawy teraz mamy dużo. A jeszcze to jest dobra kawa. Zrobiłem sobie wczoraj kawę, próbkę, kurczę, jaka mocna. No to teraz trzeba mniej sypać. Mniej sypać. I już poczęstowałem Rajmonda. Rajmond był już tutaj w firmie, w restauracji dzisiaj, poczęstowałem go. A Rajmond cukrzyk, ale na kawę się skusił. Z Francji. Tam była francuska albo włoska. Made in Italy chyba tam pisało. Na niektórych pisze chyba Italia, a na niektórych francuska. Ale kawka dobra, bardzo dobra. I teraz mam tego dużo. Marcin kupił chyba ze 3 kilo. Ale starczy na długo. No nie wiem, dzień tak zleciał. Powiem wam, że my dzisiaj nie mieliśmy klientów na... Za bardzo. Byli. Za bardzo, żeby tutaj jedli. Oni nam na wynos dzisiaj wszyscy brali. Utarg jest bardzo dobry. Więc też jesteśmy szczęśliwi, bo ostatnimi czasy te dni takie były takie trochę jałowe, ale dzisiaj takie odbicie są <laughs> solidne, jak prawdziwa restauracja, tylko że wszystko prawie na wynos, ale dobra sprzedaż. No. I trochę tak pobimbałem w firmie. Poodpowiadałem na komentarze, no, bo miałem tam dużo nieodpowiedzianych, no to dzisiaj sobie odpowiadam już tak na spokojnie. Torta nie będzie dzisiaj, no niestety za późno, szanszank nie przywieźliśmy, może jutro, a jak nie, to kupimy torta i go chyba zjemy u dziadków. To czemu nie, co nie? Możemy go na wsi tam zjeść z rodziną, a my postawimy go tylko. Będzie tort za podziękowanie za 5000 subów. No. I zrobimy nagranie z tego.
Then I have liquid seasoning and I have black salt.
A Lalin robi swojego vloga.
So that's all we have.
Ja robię pizzę, jedna, bo sprzedajemy pizzę na plastry w kebabie i druga się piecze.
So the chili, because I really like spicy, also Mark like. And the twist is I put a boiled egg because Mark like boiled egg and I like too.
A Lalin tutaj się produkuje.
So okay. Hi. <laughs>
Ona się produkuje. Ma 1000 subskrypcji.
Yeah.
Dzięki wam, kochani.
Yeah.
I ma już 1000 chyba.
Yes. Thank you.
O, dziękuję wam bardzo. A jeszcze, ale nie poprzestaję na laurach. Widzicie? Gotowa. Gotuję. Do kuchni, do garów. I gotuję dla was, żebyście mogli zobaczyć sobie. A może coś tam skopiujecie, żebyście mogli samemu zrobić w domu. Prosiłem, żeby zrobiła coś łatwego.
No i ona zrobi filipińskie adobo, czyli chyba takie bardzo stylowe filipińskie danie.
Yeah, that's what they request.
I to będzie, widzę, że jest z tym, z wieprzowiny. Sos sojowy, Knorr, ocet, papryka, papryka słodka, czyli Spanish, hiszpańska. Dobra, to ja nie będę jej tutaj, ale zobaczcie, już sobie sprzęt ustawiła, przejmuje się. Sama, nawet cebulę obiera sama. Pilnować pizzy, bo mi się zaraz przypali. A jesteśmy sami, został chłopak tylko. Został Rajmund, ale gdzie jest Rajmund? Szukamy. Rajmund jest tam. Też pracownik Rajmund. Czyli łazienkę myje. Ale mi się trafiło fajnie. Kurczę. Ale pracownik. Dobry ten Julius. No widzicie? Już dwie są. To będzie 12 kawałków. 6 kawałków z każdej. A Lalin dalej, dalej. Bardzo ładnie. A Rajmund? A Rajmund? Rajmund do 10. Dzisiaj do 10.
Because garlic your food.
A my czekamy na kolegę. My czekamy na naszego kolegę. Rajmonda, tego od tej rezydencji, prawda? Tego. No bo przyjaźnimy się. W ogóle to powiedziałem Rajmondowi, żeby wyczyścił basen. Może nawet pojadę tam z nim wcześniej i te baseny wyczyścimy. To znaczy trzeba najpierw tym siatką pozbierać te glony. No i je wziąć zachlorować trochę. Żeby, nie wiem, to Rajmund mówił, że tam ma taki proszek i tam się rzuca i chyba chlor. I wtedy będzie można pojechać popływać. Na razie nie, bo Daniel jeszcze nie jest zdrowy, a poza tym jedziemy. Mamy jechać na południe. Szanszang też taka, no, siedzi w domu, ale ona chyba zdrowa też nie jest. A Lalina już sobie tutaj <clears throat> krzącha, krzącha, krząka, czyli też źle się czuje, tak jakby kaszel. Więc teraz akcja picie miodu. I to pijemy prosto z butelki po prostu. No z łyżeczki, ale ja z butelki, Lalin z butelki, a dzieciakom na łyżeczkę. I nie na ciepło, nie na gorąco. Tak jak pisaliście, że szkoda, żeby miód tracił właściwości, to robimy jego w temperaturze pokojowej, podajemy. Najlepiej. Gotuję. I mój olej, kurczę, do pizzy, no nie. O no.
Because they say use olive oil. Huh?
I don't.
Ale jajeczka. Mogę jedno jajko? Can I have one egg?
Again?
Oh, one egg.
You so much. I know.
Thank you. <laughs>
<laughs> I don't know. <laughs> Okay.
Dobre było jajeczko. Lubicie gotowane jajka? Lubicie, no bo w Polsce to jest tradycja jedzenia gotowanych jajek. Ja je sobie tak dobrowolnie ich nie gotuję. Rzadko, rzadko, bo po prostu wkurza mnie czekanie. Ale jak już ugotowane, to cyk jajeczko. A Lalin jeszcze taka, tak fajnie, to jajeczko to mi dała. Tak, okej, no to sobie weź, weź, weź. A ja to taki cham, bo jak byliśmy u rodziców ostatnio, Lalin, no i tych jabłek do racuchów było mało, no bo oszukali nas o jedno jabłko, co nie? I w ogóle było już mało. I się zapytała, czy może kawałeczek. No to ja tak z niechęcią, z niechęcią dałem, ale tak nie czułem się dobrze. Bo i tak było za mało tych jabłek do racuchów, ale dałem. Na koniec dałem. Ale zobaczcie, co mi Lalin ugotowała dzisiaj. Zobaczcie się na to. Kolacyjka jest super. A jak chcecie zobaczyć, jak to robiła, no to właśnie tam zaglądałem przez ramię. Popatrzcie na to cudo. To jest wieprzowina adobo z takimi dużymi jajkami.
Thank you.
A adobo ma być tłuste. Dobre jest.
Okay, I will be.
Zapewniam Was, że jest dobre. No to ja będę królikiem doświadczalnym na to jedzenie Lalin.
<laughs>
Dzisiaj, patrzcie się. Już sobie wezmę jajko. Jedno już zjadłem wcześniej. Kartofelka, bo to są ziemniaki. I wezmę sobie mięso. Dobra.
So, moment of truth.
Ten sosik sobie do jajeczka wleję. I pół jajka, cyk.
So what? <laughs> Smaczne.
Smaczne. No.
Okay. I understand smaczne. Okay, right. <laughs>
Aha, no to co? Rate. No to oceń mówi, oceń.
What 10?
Oceń, rate.
<laughs> Okay.
Ale ja nie mogę inaczej ocenić, tylko 10 na 10. 10 of 10.
10, 10. Okay.
Kochani, ale to jest dobre, dobre. No i tego ziemniaka.
Mm.
Jeszcze kartofelek.
Tu znowu ziemniaczka sobie wezmę. No nie ma Raymonda. Raymond didn't come.
Yeah.
In China they also will not come.
Yeah. And then you close your eyes and you can do adobo.
Możecie takie adobo, mówi Lalin, zrobić z zamkniętymi oczami.
Mas difficult pa to.
No. A jak robiła, to zobaczycie u niej na vlogu.
Still. Mas hassle pa ang pansit.
Ja?
Yeah. Kani very easy. Marinate.
Ostatnie tutaj podliczanie i lecimy do domu. Dzisiaj wieczór już jest bardzo późno. Musimy lecieć do domu. Im później, tym Daniel się gorzej czuje i im później Lalin zaczyna bardziej kaszleć. You more coughing when more late, more coughing.
Yeah.
Także lecimy, lecimy.
My body knows.
Trochę żałuję, że Daniela wzięliśmy do pracy dzisiaj, ale po prostu Lalin chciała.
Yeah.
Next time you not bring Daniel, simple like that, no.
Yeah.
My mieliśmy taki sobie dzień. The day was okay. Very good sales.
Yeah. Good sir.
Very good sales. Bardzo dobra sprzedaż.
Yeah.
Jesteśmy bogaci.
Yeah.
No ale... No właśnie. A tutaj o, artysta. You coughing, you sick little bit, tak? No Daniel jest chory.
A virus. The you and Chang Chang is standing.
Dobra, pozdrawiamy Was serdecznie. I teraz jeszcze chcieliśmy podziękować, że Angelo przyszedł. Przyszedł Angelo.
Okay. Sige na.
Kuan pod bill sa tubig.
Bo mu się kasa nie zgadza.
Ah, okay.
200 pesos mu się nie zgadza. No to przyniósł, żeby się zgadzało. Nie wiem, skąd wziął. Nieważne, ale się zgadza teraz. No. Dziękujemy za naprawdę miłe komentarze. Thank you for very nice comments.
Yeah, thank you.
Za bardzo miłe komentarze. No i oczywiście za to, że jesteście naszymi przyjaciółmi. Dziękujemy. Dzisiaj mieliśmy bardzo fajny telefon z Anglii. Super, super się gadało. No super, po prostu gadaliśmy sobie jakbyśmy byli rodziną. Normalnie, jakbyśmy się <laughs> znali długo. Lalin se podgadała po angielsku. Fajnie, will nice, you will, was nice talking.
Yeah, sure. Very nice.
Very nice talking, to in English, po angielsku, ale pogadała.
Yeah. Yeah. Very nice. Yeah. Yeah, like old friend already. So good.
No właśnie,
It's my first time to receive call in another country.
jak starzy znajomi pogadali sobie.
Yeah.
I jesteśmy w kontakcie i w ogóle no po prostu <laughs> bomba atomowa na naszym kanale. Dlatego jeszcze nie ogarnąłem tych subskrypcji wszystkich. No bo się wierzyć nie chce, kochani, że jesteście tacy, tacy mocni. Tyle żeście no, w takim krótkim czasie kanał podbudowali. Jesteśmy niezmiernie wdzięczni za to.
Yeah.
Ale widać, że jesteśmy zmachani. Dzisiaj był też ciężki dzień. Ja niby przebimbałem, przebimbałem, bo nie było zmywania, nie było serwowania i tak dalej, i tak dalej. Więc mimo, że duża sprzedaż, duży obrót, ale na wynos to okej. No. Idziemy odpoczywać. Daniel kaszle, a tęsknimy też za Szanszan. To do widzenia, kochani. Do widzenia.
Do widzenia, kochani.
Kochani, tak jest.
Kochani,
No i życzymy miłego oglądania filmu. Zapraszamy na jutro. Szykujemy się na wyprawę. Daniel, powiedz do widzenia.
Do widzenia.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Jak Polak. <laughs> Are you happy? Now you happy?
I told you.
To pomachaj. Bye.
Bye.